Ten silos postawiłem dawno temu. Pamięta on początki tej serii. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czarny Pan, a to jest kolejny odcinek z mojej serii na bezludnej wyspie. Dzisiaj kolejne różne ciekawe rzeczy mam przed sobą w planach. Przede wszystkim muszę dalej posunąć się z produkcją różnych rzeczy, które są potrzebne do ucieczki z wyspy. Na początek jeszcze pojechałem rozładować kombajn, w którym było dość sporo kukurydzy. Przeładowałem kukurydzę do silosu, ponieważ być może przyda mi się ona w dalszej części tutaj rozgrywki właśnie na bezludnej wyspie. No oprócz tego poszedłem sobie do sklepu i kupiłem dość duży siewnik. No, dość powiedzieć duży, to jest chyba największy siewnik, jaki mamy tutaj w podstawce w 22. No i tym siewnikiem będę musiał posiać sobie coś ciekawego na moim dużym polu. Mam tutaj dwa pola, nazwijmy je małe i duże. Na małym polu mam ogarnięte w tym momencie buraki, one sobie rosną, natomiast będę musiał na dużym polu posiać coś zupełnie innego. I pewnie zastanawiacie się, na jaką roślinę się zdecyduję. No to już wam powiem, będzie to roślina, z której będę w stanie zrobić olej, a zatem będzie to rzepak. Tak, rzepak już był tutaj siany w tej serii, już był ogarniany, no ale był siany innym siewnikiem. Siewnikiem, który był dużo mniejszy, ale nie wymagał kultywatora. Natomiast ten siewnik, z którego korzystam obecnie, kultywatora już wymaga, więc będę musiał użyć zielonego Deutz-Fahra i pojechać właśnie na moje duże pole. Tam zamierzam zatrudnić sobie pracownika, ale nie zrobię tego od razu. Poczekam sobie teraz, dlatego że najpierw pójdę spać. Po prostu mam zamiar poczekać, aż wyrosną mi jeszcze w międzyczasie winogrona. W ogóle mam taki plan, żeby dzisiaj ogarnąć sobie meble, dostarczyć resztki chleba, które potrzebuję właśnie zdobyć. Do tego mam zamiar jeszcze dostarczyć jajka i być może uda się zrobić masło. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Na razie wyspałem się, więc pełen sił mogę lecieć robić kolejne rzeczy. Jestem wyposażony teraz w gigantyczny kultywator. Zielony Deutz-Fahr poradzi sobie właśnie z tą maszyną bez najmniejszego kłopotu. No albo z małym kłopotem, bo jak pewnie pamiętacie, ja robiłem już pole za pomocą tego Deutz-Fahra i nie było to idealne rozwiązanie. No ale jakoś to pójdzie. Na razie muszę jeszcze zarobić trochę pieniędzy, bo zobaczcie, że naprawdę mam ich bardzo mało. Przy okazji przeładuję sobie rudę żelaza w odpowiednie miejsce. Część rudy trafi do przetworzenia, do wytopu, do mojej huty, a część rudy bezpośrednio pójdzie sobie na sprzedaż. W tym momencie na swoim koncie mam już ponad 250 tysięcy euro, no i wygląda na to, przepraszam, złotych. Tutaj gramy ze złotówkami, nie zauważyłem tego wcześniej, z rozpędu powiedziałem euro, a przecież mamy tutaj złotówki. Kosmici, jak wiecie, płacą w złotówkach. No więc mamy teraz już ponad 300 tysięcy złotych. No i zobaczcie, tutaj czekałem sobie na jeszcze jedną paletę chleba, tak się upewniłem, że na pewno żadna nowa mi już tutaj nie wyskoczy.
Chleb to jest coś, co sobie zamierzam zamknąć teraz w kontekście dostaw właśnie towarów. Idąc dalej, mam tutaj jeszcze 6 palet jajek, a jak pewnie wiecie, potrzebuję ich dokładnie 5. Przy okazji mogę nakarmić moje krowy. Jak pewnie pamiętacie, wrzuciłem sobie tutaj do stodoły kilka beli siana, tych kostek siana. No i właśnie teraz wyjąłem sobie 3, nakarmiłem moje krowy, no i krowy oczywiście będą radośnie dawać mleko. O, tutaj jeszcze jest trochę miodu, to w sumie też będzie go można wziąć, ponieważ miód będzie mi potrzebny do kolejnych produkcji. W sumie płatki zbożowe będą wymagać właśnie miodu, więc od razu mogę sobie tutaj wziąć miód. A tutaj znowu w mleczarni wyprodukowało się dużo fajnych rzeczy. Zacznijmy od tego, że to jest masło. W pierwszej chwili w ogóle zastanawiałem się, czy wyprodukowało mi się masło, czy czekolada, ale nie wziąłem pod uwagę tego, że przecież ja jeszcze nie mam tutaj cukru, bo pudełko na masło i pudełko na czekoladę praktycznie wygląda jedno i drugie dokładnie tak samo. No ale ogarnąłem to, co chciałem, więc teraz idziemy dostarczać kolejne towary. Zaczynam od chleba. Potrzebuję mieć 5 palet. 3 miałem już wcześniej. W poprzednich odcinkach udało mi się je dostarczyć, natomiast nie wnosiłem ich tutaj do tego magazynu, żeby potem nie pogubić się w liczeniu. Dostarczyłem teraz kolejne palety, które były wymagane, więc myślę, że trzeba dorzucić jeszcze teraz a tutaj masło. No właśnie, masło udało się dorzucić, chociaż przyznam szczerze, zacząłem się zastanawiać, czy na pewno dorzuciłem 5 palet chleba, czy przypadkiem nie dałem 4 palet chleba. Nie wiem, możecie to policzyć. Wydawało mi się, że dałem 5. Jeżeli dałem 4, to będę musiał sobie po prostu potem obejrzeć jeszcze raz ten materiał i najwyżej uzupełnić jedną paletę. Natomiast oprócz tego mam tu jeszcze jajka. No, w jajkach na pewno będę musiał dobrze to wszystko policzyć. Mam tutaj wymaganych 5 palet. 3, 4, 5. No, teraz jest policzone na pewno dobrze, więc 5 palet już tutaj mamy. I w sumie jeszcze jedna ważna rzecz, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ja tutaj mam jeszcze właśnie ser żółty, tego też nie mogę zmarnować. No i właśnie, będę musiał wyprodukować jeszcze ciasto i tego ciasta będę potrzebował dość sporo. No właśnie, ciasto też będzie dość złożonym tutaj łańcuchem produkcyjnym, więc będę musiał sobie to ogarnąć na spokojnie. Właściwie nie tyle ciasto, co tort, bo ja na to mówiłem po prostu jako tort. Natomiast w międzyczasie pojechałem jeszcze dostarczyć sobie na przykład jajka do odpowiedniej tutaj fabryki, żeby te torty można było robić. I dalej muszę dostarczyć jeszcze miód do fabryki płatków zbożowych, więc teraz czeka mnie jeszcze jedna mała wycieczka. Okazało się, że tutaj wszystko poszło tak, jak sobie tego życzyłem i znalazłem przy okazji bardzo dużo palet drewna. O, a tu akurat trafiły się 4 palety właśnie mebli. A drewno sobie tutaj pięknie parkuje, więc drewno też za chwilę sobie wezmę.
No i pojedziemy oczywiście trochę sprzedać tych rzeczy, no bo nie ma co tego tutaj po prostu chomikować. Co trzeba będzie zawieźć do mojego magazynu, to zawieziemy, a całą resztę zamierzam spieniężyć. No właśnie, więc lecimy teraz ogarnąć cały ten towar. Oj, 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 tu się nawet trochę przewróciłem, ale na szczęście udało się wyratować. Ogólnie rzecz biorąc mam wrażenie, że rozstaw osi w tym ciągniku jest bardzo duży i po prostu ciężko się nim jeździ. To znaczy promień skrętu jest dość duży i osobiście jakoś wolę jechać na przykład takim Deutz-Fahrem albo jakimś innym ciągnikiem niż właśnie tamtym New Hollandem. Być może zrobię sobie kiedyś eksperyment i sprawdzę, jak wygląda to faktycznie, ale moje subiektywne odczucie jest takie, że tym pojazdem jeździ się po prostu troszeczkę gorzej. No ale każdy może mieć jakieś ulubione maszyny i te, których troszeczkę nie lubi. Lecimy teraz z dostarczeniem mebli. To jest czwarta paleta mebli i zarazem ostatnia paleta, która jest potrzebna do wyposażenia łódki. Zobaczycie za chwilę oczywiście też taki odpowiedni taki ekran, na którym to wszystko wam pokażę, żeby nie było. Tutaj taki urywek można powiedzieć jeszcze, bo chciałem zobaczyć sobie cały ten krajobraz. Znalazłem jeszcze, jak widzicie, jedną paletę sera. Tutaj sobie leżała, więc od razu wrzuciłem ją, można powiedzieć, do poczekalni. Jedziemy teraz to wszystko sprzedać. Zobaczcie, jak pieniądze szybko przybywają na koncie. 113 tysięcy złotych udało mi się zarobić. No i zobaczcie, wyposażenie łódki jest skończone. Oprócz tego truskawki, jajka, chleb, miód i masło też już są dostarczone. Tak naprawdę z jedzenia muszę wyprodukować płatki śniadaniowe, ale jak tylko ogarnę sobie przecież pracę w sadzie, a dzisiaj mam zamiar to zrobić. No właśnie, nie powiedziałem wam tego od początku, natomiast dzisiaj robimy pracę w sadzie za pomocą takiego specjalnego modzika. Opowiem wam o tym oczywiście w dalszej części tego filmu. Idąc dalej, płatki śniadaniowe no mamy już za sobą, bo przecież tak naprawdę wszystko będzie za chwilę gotowe. Mleko 1000 litrów to jest tylko kwestia czasu, no bo przecież będę musiał przyjechać cysterną, no i zostawić te 1000 litrów w cysternie, bo inaczej nie da się przechowywać mleka tutaj w farmingu. Co dalej? 3 palety cukru. No to z tym będzie troszkę więcej roboty, ponieważ cukier dopiero, no chciałem powiedzieć, że cukier mi dopiero rośnie, no może nie cukier, ale buraki cukrowe owszem. Swoją drogą w międzyczasie postawiłem sobie tutaj warsztat, bo pomyślałem sobie, że podjadę po prostu tym moim bardzo ładnym sprzętem od marki Oxbo i wymienię jego konfigurację. Nie wiedziałem tylko jednej rzeczy, że nie jestem w stanie tego zrobić. A wiecie dlaczego? Dlatego, że ta maszyna od marki Oxbo, ten fajny opryskiwacz, występuje w wielu wersjach, ale nie mogę go ustawiać, dlatego że ta maszyna jest wypożyczona. Gdybym sobie ją kupił, no to bym sobie mógł robić dokładnie z nią to, co chcę, ale ponieważ jest wypożyczona, no to niestety nie mam takiej opcji. No dobra, więc musiałem na chwilę wyjść z save'a. Rzadko to robię, w ogóle wyskoczył mi jakiś dziwny komunikat o zmianie ustawień graficznych. Komunikat nie wiem czemu. No i pomyślałem sobie, że dodam tutaj jednego moda, nawet nie tyle moda, co jedno konkretne DLC.
Myślę, że teraz warto wam opowiedzieć właśnie o tym DLC, o tym jednym dodatku, który pojawił się tak trochę znikąd. Jest to Aero Grapeliner Series. Jest to specjalny kombajn służący do zbioru winogron. I tak sobie pomyślałem, że skoro już robimy tutaj zbiory winogron, to wykorzystam do tego taką specjalną maszynę, która została dodana do farminga w 2022 roku, jeśli dobrze pamiętam, wraz z pierwszym Season Passem. I w sumie to było takie DLC, o którym nikt nie wiedział. Po prostu dowiedzieliśmy się w momencie, kiedy to DLC wyszło. Tak chwilę po tym, jak wyszło DLC w Vermeer Pack i nawet nie wiem, czy to dlatego, że po prostu Vermeer Pack okazał się być no trochę słabym DLC, bo osobiście uważam, że Vermeer Pack był bardzo słabym właśnie dodatkiem, według mnie najsłabszym ze wszystkich. Zresztą większość widzów tak też uznała, że Vermeer Pack pozostawia sporo do życzenia. Wiecie, to nie był oczywiście dodatek tragiczny, natomiast tak powiedzmy w skali od 1 do 5 gwiazdek, no to ja bym mu dał 3. No i gracze byli trochę niezadowoleni z dodatku Vermeer Pack i chyba trochę tak na osłodę dostali właśnie jeszcze ten sprzęt. I ten sprzęt generalnie był naprawdę fajny. Osobiście uważam, że naprawdę on robi robotę. Zobaczcie tylko, jak on wygląda. Naprawdę super maszyna, świetnie się nią pracuje. No i powiem szczerze, cieszę się, że mogę z niej tutaj skorzystać. A propos właśnie tego, co jeszcze muszę tutaj sobie wyprodukować, no bo mówiłem o tym cukrze, że cukier sobie rośnie, no to w międzyczasie ja teraz będę tutaj jeździł i zbierał to pole. No bo, znaczy będę zbierał winogrona, nie że to pole, nie że to pola będzie sobie tu rosła, tylko będę zbierał to pole, na którym rosną sobie winogrona, o tutaj właśnie w tym sadzie. Mega ładnie to wygląda, naprawdę będę miał piękne ujęcie do miniaturki dzisiejszego filmu. Właściwie to miniaturka już jest zrobiona, no ale wiecie, ja muszę komentarz nagrać oczywiście po tym, jak nagram ten wyjściowy materiał. No to wróćmy w takim razie do tego cukru, który gdzieś sobie tam rośnie. Właściwie to buraki rosną, cukier to dopiero z niego będzie. No i tak, cukier to ja sobie muszę wyprodukować, więc będzie jeszcze trochę z tym roboty i ten cukier będzie mi potrzebny przede wszystkim do tego, żeby dostarczyć właśnie 3 palety suchego, zwykłego cukru i do tego jeszcze będę musiał zrobić 3 palety czekolady, a jak pewnie wiecie, czekolada w farmingu składa się z mleka i z cukru. Kurde, no normalnie szkoda, że ta czekolada to nie są lody truskawkowe. Jeszcze by dodać po prostu można było do tego truskawki. I mielibyśmy taki fajny przepis. Mleko, cukier, no i właśnie te truskawki. Byłoby to zdecydowanie bliższe prawdzie, no bo trochę ciężko mi sobie wyobrazić czekoladę, która składa się z mleka i cukru. No nie wiem, może wy sobie potraficie wyobrazić, natomiast kiedyś poruszałem już ten temat w odcinku o absurdach właśnie w Farmingu 22 i uważam, że to jest jedyny tak naprawdę łańcuch produkcyjny, do którego można się w jakikolwiek sposób przyczepić.
No bo jednak ta czekolada w prawdziwym życiu składa się z zupełnie czego innego. Oczywiście można się też przyczepić do łańcucha produkcyjnego, w którym robimy metal, ale nie ze względu na to, że robimy metal, tylko ze względu na to, że ten metal jest po prostu bardzo OP. No, jak pewnie wiecie, ja sobie zrobiłem tutaj przecież farmę pieniędzy na tym metalu, a nie ma to nic wiele, wiele wspólnego po prostu z farmingiem. Tak czy inaczej, skoro Giants nam to dostarczył, to trzeba to wykorzystać na maksa. Ja zamierzam się bawić tutaj dobrze w tej serii, więc jak widzicie, zrobiłem sobie tam fabrykę metalu i oczywiście z jednej strony jest to absurd, ale z drugiej strony bardzo się cieszę, że w tak prosty sposób mogę sobie zarobić kupę pieniędzy. No a tutaj postawiłem sobie fabrykę. To już w sumie tych fabryk nie będę musiał wiele stawiać w tej serii. Teraz postawiłem sobie fabrykę właśnie, w której będę przetwarzał winogrona. To jest fabryka, właśnie przetwórnia winogron. Oj, chyba trochę płot tutaj źle sobie zrobiłem. No i teraz tak, mam płot, mam tutaj przetwórnię winogron, naprawdę kozacka fabryka. I teraz będę musiał dostarczyć winogrona. Oczywiście do transportu winogron służą takie specjalne przyczepki, natomiast ja nie będę z nich korzystał, ponieważ postawiłem sobie tą przetwórnię winogron po prostu bardzo blisko mojego sadu, moich winorośli, więc no przejadę sobie tutaj po prostu bardzo szybko, no i od razu wszystko przeładuję. Także teraz rozładujemy sobie właśnie ten piękny sprzęt. No i co jeszcze będę potrzebował? Będę potrzebował jeszcze wyprodukować tutaj ser, tort i olej. Jeśli chodzi o olej, to raczej jestem już spokojny, ponieważ jak ogarnę sobie rzepak, rzepak się właśnie sieje, jak sobie go zbiorę, przerobię na olej, no to temat będzie zamknięty. Więcej zabawy na pewno będzie z tortem i z serem. Po pierwsze dlatego, że ser będzie wymagał dość dużej ilości mleka. Po drugie, to mleko też będzie jeszcze wymagane chociażby do produkcji ciast, do produkcji tortów. No więc tego będzie całkiem sporo. Jeszcze do tortów, z tego co wiem, będę musiał dostarczyć jajka, chociaż to chyba już zrobiłem wcześniej i na pewno będę musiał dostarczyć jeszcze taki jeden magiczny składnik, czyli będę musiał dostarczyć również truskawki. No i w sumie jeszcze chyba masło, a przecież masło też muszę jeszcze wyprodukować, a masło, jak wiecie, robi się z mleka, więc generalnie to z tego mleka to jeszcze dużo fajnych rzeczy będę musiał zrobić. Także na pewno czeka nas jeszcze jakieś karmienie krów. No a w międzyczasie ja sobie tutaj robię żniwa, można powiedzieć, takie tutaj w sadzie. Fajnie to wygląda, naprawdę mega ładnie to wygląda, podoba mi się ten pojazd, naprawdę super to wyszło. Jeszcze tutaj taki ładny pagórek, więc ta winnica nie jest taka płaska, tylko jak widzicie idzie troszeczkę do góry, a potem schodzi tam w stronę morza. Super mi to wyszło, tak mi się wydaje. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba. Jeśli jesteście zadowoleni, no to piszcie na przykład super winnica, a ja wam oczywiście przypnę serduszko. Tak czy inaczej, moim celem jest tutaj ucieknięcie, wydostanie się z tej wyspy w czasie krótszym niż 24 godziny. To jest w tym momencie odcinek numer 12, jeśli dobrze liczę, natomiast grałem tutaj już właściwie w okolicach 16 15-16 godzin, więc jeszcze trochę czasu zostało. W tym momencie raczej już jestem spokojny o ten challenge, raczej powinienem się już wyrobić. Nie powinno być tutaj problemów z tym, że w 24 godziny się nie zmieszczę, ale w tym momencie przyszedł mi do głowy taki pomysł, żeby spróbować zmieścić się w 20 godzin. Od razu mówię, że jak tylko wydostaniemy się z tej wyspy, to wylądujemy sobie na flat mapie i sobie pogramy właśnie na tamtej innej mapie, również serią od zera, więc to nie będzie tak, że skończymy tą serię i nic tutaj nie będzie, tylko po prostu zaczniemy inną serię, ale jednak w podobnych klimatach. Więc teraz skończyłem już tutaj zbierać winogrona, podjadę sobie jeszcze rozładować. Zobaczcie, że ten pojazd wysypuje te winogrona na bok, taki inny system rozładunku, bardzo ciekawy swoją drogą. Natomiast trochę nie mogłem ogarnąć, co odstawia ten pracownik, dlaczego tutaj zrobiły się jakieś takie dziwne tekstury. No ale jak zobaczyłem sobie, że w sumie wszystko jest ok, no to pomyślałem, dobra, no widocznie tekstury się trochę zbagowały, nie wiedzieć czemu, mniejsza z tym, teksturami to tam człowiek aż tak bardzo się przejmował nie będzie, jedziemy robić kolejne rzeczy. Muszę jeszcze na pewno nakarmić dzisiaj moje kury, bo przecież jeszcze trochę jajek będę potrzebował, a moje kurczaki zaczęły już mniej więcej głodować, więc wrzuciłem im tutaj 3250 litrów pszenicy. Pszenicy oczywiście sam nie uprawiałem tutaj, kupiłem sobie ją ze sklepu. Skoro mam tyle pieniędzy, no to nie ma z tym najmniejszego problemu. Aha, właśnie, bo tu jeszcze mi owies będzie potrzebny. Nie powiedziałem wam o tym, natomiast będę potrzebował dość sporej ilości owsa do jednej magicznej rzeczy, a mianowicie do stworzenia właśnie tych płatków śniadaniowych. To jest łańcuch produkcyjny, który wymaga ogromnej ilości zasobów i dużej ilości pracy. Natomiast ułatwieniem jest to, że jak mamy już dużo pieniędzy, to ten owies na legalu możemy kupić sobie w sklepie. Nie chodzi mi o korzystanie z jakichś modów, które pozwalają kupić dosłownie każdy towar w grze, choć to i tak jest fajna sprawa, ale o tym opowiem wam kiedy indziej. To nie jest dzisiaj czas na to, no ale uważam, że to i tak by była fajna opcja. Ja nie korzystam z żadnego takiego moda, ja tutaj gram po prostu mniej więcej tak, jak gra wygląda. Mamy możliwość kupienia owsa w sklepie, natomiast żeby to zrobić, to trzeba po prostu kupić żarcie dla koni, bo tak jak możemy kupić na przykład żarcie dla kur i to jest wtedy pszenica, tak możemy kupić żarcie dla świni, dostaniemy tą taką wymieszaną paszę, która w ogóle nie wiadomo z czego się składa, no i dostaniemy jeszcze na przykład żarcie dla koni, no i to już jest trochę prostsze, bo to jest właśnie sam prosty owies. No i z tym owsem mogę zrobić wszystko. Mogę pojechać go sprzedać i zarobić kupę siana, mogę na przykład wrzucić go do fabryki płatków śniadaniowych, tylko po to, żeby właśnie móc uruchomić produkcję. Oczywiście mógłbym tutaj zrobić sobie też kolejne żniwa, albo nawet wziąć chyba resztki owsa jeszcze z silosu, jeśli tam coś zostało, no ale doszedłem do wniosku, że trzeba tutaj pojechać z grubej rury, więcej sobie tego kupić, tym bardziej, że pieniędzy mam dużo. Skoro zrobiłem sobie fabrykę pieniędzy, to trzeba z niej też troszkę korzystać. A w międzyczasie pojechałem jeszcze do moich krów i wziąłem od nich prawie 6,5 tysiąca litrów mleka. To właśnie z tego mleka zamierzam wyprodukować sobie teraz m.in. ser żółty i masło, żeby potem można było zrobić ciasto.
Okej, tak to fajnie wygląda. Co tu jeszcze dzisiaj można by było zrobić? Myślę, że trzeba iść spać, bo tak naprawdę w ciągu tego dnia zrobiłem dokładnie to, co chciałem, zrobiłem wszystko, więc możemy sobie lecieć dalej. Jak widzicie, sen nie był możliwy, no ale od czasu do czasu tak się zdarza. Sen nie jest możliwy wtedy, kiedy jeszcze gra przetrawić musi te wszystkie rzeczy po tym, jak sobie spaliśmy poprzednio. No i w tym momencie wygląda na to, że moje buraki są już gotowe do zbioru, więc prawdopodobnie w kolejnym odcinku będziemy sobie robić dość duże wykopki. Oprócz tego zarobiłem jeszcze sporo kasy, no właściwie to zarabiam, no bo tutaj znowu mogę uruchomić te wszystkie moje rzeczy, no i wygląda na to, że znowu na koncie będę miał dużo pieniędzy. Bardzo mnie to oczywiście cieszy, bo będę w stanie sobie ogarnąć kolejne fajne rzeczy ze sklepu. Trzymajcie się w takim razie, widzimy się w kolejnym odcinku, nie możesz tego przegapić, cześć!